Europosłanka Ewa Zajączkowska-Hernik podczas posiedzenia w Parlamencie Europejskim zwróciła się do wiceprzewodniczącej Komisji Europejskiej, Henny wirk kunen z pytaniem o możliwość zwolnienia Polski z obowiązkowego mechanizmu solidarnościowego w ramach Paktu Migracyjnego. Na zakończenie tej rundy pytań i odpowiedzi w imieniu ESN-u chcę poprosić panią Zajączkowską. I will speak in Polish. Here I am. Jestem. Jestem tutaj. Będę mówiła po polsku. Jako poseł do Parlamentu Europejskiego reprezentuję w tym miejscu Polskę. I mimo, że. Jestem w opozycji do rządu mojego kraju. Chciałabym pomóc premierowi Donaldowi Tuskowi w spełnieniu jego obietnicy wyłączenia Polski z mechanizmu solidarnościowego paktu migracyjnego, ponieważ zależy mi na tym, żeby w Polsce kobiety i dzieci były bez bezpieczne i żeby w Polsce nie było tego, co dzieje się na brukselskich ulica ulicach czy na ulicach innych europejskich miast. I w związku z tym, chcąc pomóc premierowi mojego kraju, mam do Pani dwa pytania. Jakie konkretnie informacje, dokumenty i dowody powinien przedstawić rząd Polski, aby Polska została zwolniona z obowiązkowego mechanizmu solidarnościowego i tym samym uniknęła relokacji lub konieczności wpłaty za odmowę przyjęcia migrantów? W jakim terminie Polska musi przekazać te informacje, aby decyzja mogła zostać uwzględniona w pierwszym rocznym cyklu zarządzania migracją? Z tego co wiemy od komisarza Brunnera, Polska nie przedstawiła jeszcze komisji żadnych informacji w w ramach pierwszego cyklu. Bardzo Pani dziękuję za odpowiedź. You, dziękuję bardzo Pani Wiceprzewodnicząca. Dziękuję bardzo. Tak jak powiedziałam wcześniej. Wydaje mi się, że bardzo ważne jest to, żeby wszystkie państwa członkowskie podpisywały się pod tym paktem i żeby wykonały to co, to, co do nich należy. Były dyskusje prawne, były negocjacje, dyskusje pomiędzy państwami członkowskimi i parlamentem. W końcu się udało i wydaje mi się, że to jest coś, co jest wspólnym przedsięwzięciem dla nas wszystkich. Każdy musi wykonać swoją część, ale musimy być również bardziej aktywni i bardziej efektywni, jeśli chodzi o powroty. Ponieważ mamy problem, ponieważ mamy wiele osób w Unii Europejskiej, które nielegalnie przebywają na naszym terytorium które powinny wrócić po prostu do swoich krajów pochodzenia i państwa członkowskie nie skutecznie działały i nie mamy wystarczająco narzędzi, żeby dzielić się informacjami na temat powrotów. Tak więc to jest na pewno ten brakujący element tej układanki powinniśmy mieć nowe przepisy dotyczące powrotów, bo wiem, że dla naszej polityki migracyjnej bardzo ważne jest to, żeby mieć jasne przepisy. Musimy wspierać ludzi, którzy tego potrzebują, musimy wspierać wnioskujących o i tych, którzy naprawdę potrzebują pomocy i ochrony, ale ci, którzy na przykład chcą mieć lepsze warunki życia co jest również zrozumiałe, jednak tutaj musimy mieć inne ścieżki prawne, żeby szukać zatrudnienia w Unii Europejskiej. Jeżeli ktoś nielegalnie przebywa w Unii Europejskiej, nie ma zgody na pobyt, trzeba być poddanym, objętym powrotami i tutaj potrzeba również więcej przepisów, ale widzę, że musimy mieć jasne przepisy i musimy uczciwie do tego podchodzić również pomiędzy państwami członkowskimi. Wszyscy muszą wykonać swoją część zadania i musimy również dzielić się wspólnie informacją może jeszcze jedno, jedno słowo, tak jak koleżanka zresztą przedmówczyni. 30 sekund jest po polsku. Niestety nie odpowiedziała Pani na żadne z moich pytań. Proszę w takim razie odpowiedzieć mi wprost, czy Polska może zostać zwolniona z paktu migracyjnego, tak czy nie? It's our common, to jest nasz wspólny pakt migracyjny. Bardzo ważne jest to, żeby wszystkie państwa członkowskie, 27 państw członkowskich uczestniczyło w tym pakcie. Mówiłam wcześniej, że różne państwa członkowskie mają trochę różne wyzwania, jeśli chodzi o migrację, ale bardzo ważne jest to, żebyśmy wszyscy współpracowali w ramach paktu. Czyli pani wiceprzewodnicząca uniknęła jednak jednoznacznej odpowiedzi na pytanie o możliwość zwolnienia Polski z mechanizmu solidarnościowego podkreślając potrzebę współpracy i efektywności w zakresie powrotów nielegalnych migrantów do krajów pochodzenia. Nie wiadomo w takim razie, czy to, co Tusk zapowiada, jest prawdą.